Witam Państwa serdecznie. Z tej strony Beata Fromeliusz, SideraVia, Astrologia Holistyczna. Zapraszam Was do omówienia wydarzenia astrologicznego, jakim jest powrót Neptuna do ruchu prostego w znaku Ryb. Poza ogólnym omówieniem energii przedstawiam, jak będzie ona działać w poszczególnych domach astrologicznych. Po kilku miesiącach retrogradacji od połowy 2025 roku Neptun wreszcie się budzi. To jak moment, gdy mgła duchowa zaczyna się rozwiewać, a intuicja przechodzi z marzeń w konkretne przeczucia. To wydarzenie ma głębszy, bardziej duchowy wymiar kolektywny. Neptun w Rybach, wychodząc z retrogradacji, działa jak oczyszczenie pola zbiorowej świadomości. Będzie w tym znaku do 26 stycznia, po czym przejdzie już do znaku Barana na kolejne 14 lat. Globalnie to może oznaczać zwiększenie empatii i wrażliwości społecznej. Pojawią się tematy związane z pomocą, humanitaryzmem, ochroną oceanu, klimatu i zwierząt. To także rozwój duchowych i psychologicznych kierunków w kulturze. Więcej rozmów o wartościach, wspólnocie, uzdrawianiu. To oczyszczanie złudzeń. To, co było projektem marzeń, może pokazać swoje cienie. To także zwiększenie lęków i apokaliptycznych wizji. W połączeniu z Saturnem w tym znaku mamy ruch od chaosu duchowego do praktycznej duchowości. Czas, gdy społeczeństwa zaczynają domagać się etyki i przejrzystości w systemach, które dotąd opierały się na wierze lub iluzji. Jaki efekt społeczny? Możliwe są ujawnienia w strukturach religijnych, charytatywnych, ekologicznych lub duchowych ruchach. Rozkwit nowych form duchowości, psychoterapii i uzdrawiania emocjonalnego, a także większa wrażliwość zbiorowa i niestety również większa podatność na emocjonalne manipulacje, jeśli świadomość nie jest zakotwiczona w faktach. Na poziomie osobistym to moment przebudzenia intuicji, powrotu wiary i sensu, szczególnie po okresie zniechęcenia lub zagubienia. Możesz poczuć jasność co do duchowej ścieżki lub przynajmniej przeczucie, w którą stronę płynąć. Potrzebę oczyszczenia emocjonalnego, energetycznego.
Mogą pojawić się silniejsze sny, wizje, poruszenia serca, które stają się prawdą ciała. To również czas, gdy możesz zrozumieć, czemu pewne iluzje musiały się rozpaść. Neptun w ruchu prostym nie zawsze daje ukojenie. Często pokazuje prawdę o tym, co było zbudowane na wyobrażeniu, a nie na realności. Jak pracować z tą energią? Zapisuj sny, będą bardzo symboliczne. Daj sobie czas na medytację lub modlitwę w dowolnym rozumieniu tego słowa. Nie oceniaj. Neptun uczy zaufania do procesu i empatii wobec tego, czego nie rozumiesz. Uważaj na ucieczki, iluzje, używki, idealizację. Energia Neptuna w ruchu prostym potrafi też działać jak silny narkotyk, jeśli nie ma zakotwiczenia w rzeczywistości. W zależności od tego, w którym domu horoskopowym odbywa się to wydarzenie, aktywizuje ono inny obszar życia. Jej znaczenie zależy od tego, w którym domu przypada 29 stopień znaku Ryb. Jeśli nie wiecie, w którym domu astrologicznym znajduje się w waszym horoskopie 29 stopień i 22 minuty znaku Ryb, możecie sprawdzić to na darmowych portalach, wpisując datę, godzinę i miejsce urodzenia. Link do jednego z nich jest pod filmem. Darmowe portale sporządzają kosmogramy w oparciu o system domów Placidusa, najbardziej popularny z systemów. Ja w ślad za moim mentorem Piotrem Gibaszewskim preferuję dla Europy Centralnej system Porfiriusza i taki Wam polecam. Jeżeli chcesz otrzymać swój kosmogram według systemu Porfiriusza, możesz go zamówić na mojej stronie internetowej. Zachęcam także do zamówienia horoskopu urodzeniowego, prognozy czy horoskopu partnerskiego. Na stronie znajdziesz pełną ofertę. A teraz przechodzę do omówienia, jak energia wejścia Neptuna ponownie w ruch prosty działa w każdym z domów astrologicznych. W pierwszym domu to przebudzenie wewnętrznej prawdy o sobie. Neptun w ruchu prostym w pierwszym domu rozpuszcza stare maski. Możesz poczuć, że twoje ja jest płynne, że nie musisz już grać roli. Może pojawić się większa wrażliwość, empatia, ale i potrzeba ochrony energii. Neptun w drugim domu to uzdrowienie relacji z materią. Neptun w tym domu uczy, że wartość nie zawsze oznacza pieniądze. Może nastąpić przełom w myśleniu o dobrobycie z poziomu ducha, a nie tylko konta bankowego. To moment, by zaufać przepływowi życia i odzyskać spokój finansowy poprzez zaufanie.
W trzecim domu to przebudzenie intuicyjnego myślenia. Słowa i informacje nabierają głębszego znaczenia. Zaczynasz słyszeć między wierszami. To czas na naukę języka duszy, medytację, pisanie intuicyjne czy sztukę. W czwartym domu to uzdrowienie linii rodowej i emocjonalnych korzeni. Neptun w ruchu prostym w czwartym domu przynosi emocjonalne oczyszczenie. Możesz przebaczyć, puścić przeszłość, uleczyć relacje rodzinne. Daj sobie czas na ciszę i kontakt z wewnętrznym dzieckiem. W piątym domu to przebudzenie serca twórcy. Neptun w ruchu prostym w tym domu otwiera kanał inspiracji. Sztuka, miłość, ekspresja stają się narzędziem uzdrawiania. To czas powrotu do czystej radości tworzenia. W szóstym domu to duchowość w praktyce. Neptun w tym domu uczy wrażliwości w codziennych obowiązkach, by widzieć w pracy sens, w rutynie świętość. Może pojawić się zmęczenie, jeśli ignorujesz intuicję. Wprowadź więcej ciszy, rytmu i łagodności. W siódmym domu to rozpuszczenie iluzji w związkach. Neptun w ruchu prostym tutaj pokazuje prawdę o relacjach. Może być pięknie, ale też boleśnie, jeśli żyjesz marzeniem zamiast rzeczywistością. Zadaj sobie pytanie, czy widzę partnera takim, jaki jest, czy takim, jakim chcę, żeby był. To czas współczucia, ale też uczciwości. Miłość może wejść na głębszy duchowy poziom. W ósmym domu to uzdrowienie z lęku i kontrolowania. Neptun w ruchu prostym w ósmym domu rozpuszcza kontrolę nad tym, czego nie można przewidzieć. Śmierć, strata, zaufanie, zjednoczenie. To czas głębokiego duchowego oczyszczenia i zaufania życiu. W dziewiątym domu to nowa wizja świata. To jeden z najbardziej mistycznych układów. Przebudzenie duchowe, wizje, inspiracje, zrozumienie sensu wydarzeń. Może pojawić się nauczyciel, mentor, przekaz duchowy lub nowa filozofia życia. W dziesiątym domu to powołanie zamiast ambicji. Neptun prosty tutaj uczy, sukces to nie tylko status, ale bycie w służbie wyższych wartości. To czas redefinicji misji zawodowej, potrzeba duchowego wymiaru w pracy. Twoja praca może stać się przejawem powołania i miłości.
W 11. domu to wizja nowego świata. Neptun w ruchu prostym w 11. domu wzywa do duchowej współpracy, wspólnot, które niosą światło, idei, które inspirują innych. To czas na przyciąganie dusz pokrewnych i odpuszczenie powierzchownych relacji. 12. dom to mocne duchowe przebudzenie. To dom Neptuna, więc jego ruch prosty tutaj jest jak otwarcie bram światła. Świadomość się rozszerza, sny stają się prorocze. Stare wzorce rozpuszczają się w łagodności. To czas głębokiego duchowego oczyszczenia i wybaczenia. Stajesz się częścią większego planu i płyniesz w rytmie wszechświata. W tym czasie warto zaufać przeczuciom. Neptun prosty to powrót intuicji. Nie analizuj wszystkiego. Oczyść przestrzeń wewnętrzną poprzez sen, medytację, rytuały z wodą czy muzykę. Zapisuj sny i symbole, które ci się pokazują. One pokażą, co się uzdrawia. I nie szukaj natychmiastowych odpowiedzi. To proces rozpuszczania, a nie decyzji. To tyle na dziś. Jeśli Ci się podobało, daj znać, polub ten film i zasubskrybuj. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia.